Witam, Gajda Michał, BioAgris. Dzisiaj mamy czternastego lipiec. Jest to kolejne nasze spotkanie na ziemniaków w Zakładzie Doświadczalnym w Żelaznej. Jest to odmiana V R osiemset osiem, odmiana biała do przechowania. Chciałem tylko krótko przypomnieć, że robiliśmy tutaj doświadczenie preparatem Black Jack w zaprawianiu ziemniaku w dwóch próbach sto mililitrów na sto kilogramów sadzeniaka i w dawce dwieście mililitrów na sto kilogramów sadzeniaka. Będziemy to oczywiście porównywać z, z próbą kontrolną bez zaprawiania Blackjackiem. Wykonamy, wykopiemy po dwa krzaki z każdej próby i wizualnie porównamy, jak wyglądają bulwy, jakość, ilość, jakim będzie przewidywalny plon. Jesteśmy na próbie, gdzie była zastosowana dawka dwieście mililitrów Blackjacka na sto kilogramów ziemniaka. Wybieram średnio wyglądającego krzaka ziemniaka. Rozgarniam go i spróbuję go w całości wy-, wykopać. Już wykopaliśmy ziemniaki, rozłożyliśmy. Wizualnie widać tam, gdzie był Blackjack w dawce większej dwieście mililitrów, jest więcej ziemniaków, jest około osiemnastu sztuk zawiązanych. Przy Blackjacku sto mililitrów jest około ośmiu do dziewięciu ziemniaków zawiązanych, są one większe. Natomiast przy kontroli tych ziemniaków jest mniej i są mniejsze. Do wykopku mamy jeszcze około dwa miesiące, ale przy już wstępnych oględzinach widzimy, że plon przy zaprawianiu ziemniaka Blackjackiem w dawce dwieście mililitrów będzie o wiele większy niż w kontroli. Dzisiaj mamy czwartego listopada. Ziemniaki są już zwiezione. Po przesortowaniu, odrzutach odpadów oraz ziemi średni plon z gospodarstwa wyszedł trzydzieści siedem ton. Jest to plon średniokrajowy. Rok był bardzo ciężki w uprawie ziemniaka, więc te plony są w miarę, w miarę przyzwoite. Przy doświadczeniu naszym preparatem Blackjack zauważyliśmy zadowalającą różnicę. Oscylowała około osiem procent zwyżki plonu, czyli z każdego hektara zebraliśmy około cztery tony więcej ziemniaka. Patrząc znowuż na parametry jakościowe, na poletku, gdzie był stosowany Blackjack, zawartość suchej masy oscylowała około dwudziestu jeden i pół procent. Natomiast na kontroli zawartość suchej masy oscylowała delikatnie powyżej dwudziestu procent. Zysk, jaki otrzymamy przy wzroście plonu o cztery tony z hektara, o wiele przewyższa koszty naszego preparatu Blackjack, jaki został zastosowany przy zaprawianiu. Dlatego warto wpleść nasz preparat w technologię uprawy ziemniaka. Jeśli Państwo mieliście jeszcze więcej pytań, zapraszam do kontaktu z naszymi przedstawicielami. Pozdrawiam.